Nie! Nie! Nie dla islamisty! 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 Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Nie! Nie! Nie dla islamisty! Nie! Nie! Nie dla islamisty! Nie! Nie! Nie dla islamisty! Nie! Nie! Nie dla islamisty!
Organizujemy manifestacje przeciw imigrantom, nie zgadzamy się z polityką obecnego rządu Unii Europejskiej, narzucanym nam normom odgórnie, na które po prostu nie wyrażamy swojej zgody, aprobaty i się temu przeciwstawiamy, tworząc właśnie w całej Polsce tego typu manifestacje.
Dokładnie czy, przeciwko czemu protestujecie?
Przeciwko muzułmańskim uchodźcom w szczególności, którzy tutaj przyjeżdżają po to, żeby nic nie robić, ciągnąć z naszych podatków różnorodne ulgi socjalne. I chcemy, żeby rząd zaprzestał tego typu działań, bo to jest na naszą niekorzyść, ponieważ ci ludzie przyjeżdżają tu po to, żeby nie pracować i narzucać nam swoje prawa, prawa religijne w szczególności, które są obce naszej kulturze, społeczeństwu, no i ekonomii, tak? Obóz Narodowo-Radykalny jest jedynym organizatorem tej manifestacji, aczkolwiek mamy organizacje pochodne, pomocnicze, które nam pomagają w związku z tym, między innymi Łomżyński Klub Myśli Patriotycznej. Może być tak, że będzie organizowana kolejna manifestacja, może być tak, że nie. Mogą być organizowane pikiety, różnorodne akcje propagandowe na tym tle. Będziemy na pewno walczyć w związku z tym, żeby w Łomży, w okolicach Łomży też, nie było ludzi, którzy będą zagrażali nam w sposób kulturowy i społeczny.
Gdzie wasze flagi? Polacy, gdzie wasze flagi?
Gdzie wasze flagi? Polacy, gdzie wasze flagi? Gdzie wasze flagi? Polacy, gdzie wasze flagi? Gdzie wasze flagi? Polacy, gdzie wasze flagi?